O, a pikuś się bawi.
Co tu się dzieje?
A. A. I dawaj na nowo.
To jest niemożliwe, stary.
No.
No jest bardzo delikatny, bardzo delikatny.
M M A. Owy. No faktycznie, to taki Amstaff to <laughs> powinien zagryźć i...
Ale bo to ludzie, wy tak, wszyscy ludzie robią z tych psów mordercy, a to są złote psy, no.
O.
Złote psy, dokładnie.
O. Ona jeszcze atakuje, bo chce.
Ona atakuje, no.
Nie wiem, jakie salto.
Zapasy normalnie.
To, to takie salto robi. To buta w butelkę.
Jeł!
No mistrz świata.
O.
Kto to takie salto robi? Kto? Kto to takie salta robi? No ja jestem pod blokiem. No bo za parking tu. Dobra.
Masakra, to jest niemożliwe. Jaki pikuś jest delikatny do tego pieska.
Jeśli wrzuć to na YouTube'a, to...
Chodź, ojciec.
Chodź tu!